Witamy cały świat. I jesteśmy w takim pięknym miejscu. <laughs> Jak to zawsze będzie wszystko u mnie kulawo. Witamy z pięknych, gorących Filipin. No nic nie zrobię, music leci przepiękny, bo tu zawsze tak jest, prawda? Tak to wygląda. A jesteśmy w takim miejscu. Prześlicznym. Naturalne korzenie ścięte z palm. Takie drzewa. Tu Peter we wodzie, kurde, nurkuje. Jechaliśmy, prawda, w góry pokazać. Piotrek, przywitaj się. <laughs> Jest. Piotr przyjechał. Jechaliśmy w góry, prawda, na Cambuhawe i na wodospady. No ale tak pomału, pomału żeśmy se jechali, prawda, i znaleźliśmy takie coś. To znaczy ja tu wiedziałem, że to jest. Nie wszyscy tu chcą przyjechać. A tu jest przepiękne miejsce. Bolo Bolo Lazi Siquijor, tak jak widzicie. Jakby tu kiedyś ktoś był, no to warto zajrzeć. Tam jeszcze takie znaleźliśmy po drugiej stronie baseny. To dla tych, co nie chcą się kąpać w zimnej wody. Tu jest woda z gór idzie woda. Bo tak jak mówiłem, jechaliśmy na Cambuhawe i na wszystkie te wodospady. Natomiast no wodospadów nie było. Znaczy dzisiaj nie będzie, bo już mamy koło 15, ale to jest nie problem. Ta woda jest tak przecudowna, zimna, fajna, chłodna, ale co chcę pokazać, czemu tutaj do tej wody żeśmy przyjechali. Dziewczyny, o, hello, <laughs> machają, jo. Chcę wam pokazać tutaj taką fajną ciekawostkę. Tu gdzie te chłopaki, o, widzicie, jak bąbluje? Wejdziemy do tej wody zaraz. Piweczko oczywiście, jak się nie wypierdaczę, prawda, bo tutaj ślisko jak 150. Ale nieważne, idziemy. O mamma mia. Rybki. To jest to samo, co tam na tym, na Lazi, na tych. No prawie uciekły. Ale woda jaka tu jest, to jest normalnie. Wczoraj padało, nie? To woda jest troszeczkę przymulona, natomiast nie wiem, czy się nie utopię zaraz. Może nie. No taka woda. Weszliśmy do wody. 1,5 metra jest gdzieś. Trzeba uważać, są różne korzenie, różne kamienie, oni wiedzą gdzie. To też zaraz będę wiedział, bo sobie to wszystko przejdę. Jaka plama! But mi spadł, jeden, drugi, dobra, jakoś łapiemy. Takie widoki.
Red Horsik. <laughs> Tu Peter.
Albert. Yes.
Albert. No i tutaj wybija woda. Patrzcie sobie. No, o. Tu ekipa ludzi, co już tutaj, o. Tu normalnie rękę daje, to wybija woda. Tu jest źródło, które idzie spod ziemi. Woda nie z gór idzie, tylko źródło bije z góry. To normalnie tak jak tutaj mogę wam pokazać. Jak chcecie, to sobie obejrzycie. Wygląda to tak. Widoki takie. Przepięknie. Oczywiście zaraz to będzie wszystko wyzablokowywane, bo idzie muzyka, no ale co tam. Mnie to nie dotyczy, bo ja nie youtuber. <laughs> Tak. Dziewczyny już niosą wodę. Jakieś piwka zaraz będą nosiły. Już niosą jakieś chipsy. Hello. <laughs> Cieszą się, pozdrawiają. Tu jest taki korzeń, prawda? Jakby kto kiedykolwiek tu był, to trzeba uważać na takie rzeczy. Nie wolno nurkować. No powiem tak. Oczy musisz mieć otwarte. Nie wiem, nie wszyscy potrafią pod wodą otworzyć. Natomiast no trzeba, albo co najmniej na czuja rękami. No bo to jest tylko jeden raz takie uderzysz, taki korzeń albo w kamień. Tutaj takie są. To są górskie potoki, to są górskie w ogóle klimaty, więc tutaj wody i takie, prawda, wodospady! Łoto, to. Szoruje woda jak 150. Przepięknie. No wbrew pozorom ta woda jest, ona jest bardzo, ale to bardzo czysta. Oni tu mówią, bo pytaliśmy się Alberta, to powiedział, że piją tą wodę. Żadna nowość. No Andrzej tak samo, jak byliśmy w Walencji, pokazał mi tam koło resortu Forest Camp, co wam ten resort tam pokazywałem, tą wodę, prawda, co z Pawełkiem żeśmy nabierali. Jo. To też tam, prawda, tą wodę pije. Stamtąd żeśmy pili. Tak samo można stąd, ale dzisiaj nie, bo no padało wczoraj bardzo grubo i ta woda jest wzburzona, ona idzie z gór, ale tak samo tutaj wybija z tego źródła. Tu jest źródło w ogóle, powiedział nam Albert, tutaj miejscowy, prawda. Bardzo mili ludzie, chłopaki fajne. Jechaliśmy w górach, muszę wam powiedzieć, mieliśmy taką fajną przygodę. Chciałem pokazać tutaj, prawda, Piotrkowi.
Troszeczkę, bo przyjechał z Dumaguete. A nie wiem, czy nie zabawi tutaj na stałe, bo coś gada, że chyba może tak być. Takie widoki. No i on prawie poszedł się spytać pani jakiejś, gdzie tu jakaś restauracja. Ja mówię, nigdzie się nie chodź pytać, bo to wszystko ja znam. Nic tu nie ma, musimy do Lazi dojechać. No to tak my jechali do tego Lazi, żeśmy nie dojechali, bo tam nas ugościli w tym domu. No i już mamy zaproszenie podobno na fiestę na listopada pierwszego. No i wyjedziesz z tego kraju? <laughs> Taka przyroda. Nie chcę nigdzie jechać. Jeszcze mi się nie śpieszy na razie. Jeszcze niedużo widziałem, niedużo odkryłem. Chociaż trochę odkryłem, trochę widziałem. Teraz nie ma ludzi już, pokażę wam to z daleka. Gdyby ktoś nie chciał wierzyć, czy tu jakaś jest tama albo coś. Tu nie ma żadnej tamy. To wali prosto z góry, znaczy z ziemi, prawda? Takie ciśnienie. Można tutaj normalnie podejść, sobie nurkować. Ja sobie idę, metr 20 jest, metr, znaczy metr, no metr 60 gdzieś jest, to tak to bije. To jest normalnie źródlana, czysta woda. Oni to piją. Oni to piją. Dzisiaj też pewnie jakbyś się napił, to nic nie będzie. Natomiast chodzi o to, że tak jak powiedziałem, trochę jest pomieszane z górską wodą i tak dalej. No stoję na tym. Bumbluje, bulcuje, wszystko. Tu jest to są za darmo, proszę bardzo, za darmo jacuzzi. W źródlanej wodzie, aby ktoś nie chciał wierzyć. Byłem tutaj na różnych Cambuhawajach, na różnych waterfallach i takiego czegoś nie widziałem. Bo nie zobaczysz takiego czegoś. To tylko, tylko tu. To bije z ziemi. Muszę to zgłębić temat. Nie będę tu mówił nic, ile co z ile metrów, bo po prostu nie wiem, bo dzisiaj się to odkryło. Dzisiaj się to dowiedziałem tego. A ja nie lubię mówić o czymś, czego nie jest sprawdzone, prawda? Ale to każdy może sobie już sprawdzić. Bo pokażę wam, gdzie my jesteśmy. Jesteśmy tu. BOLO BOLO Spring, Siquijor, Lazi. No to niedaleko tych Cambuhawe jesteśmy. Mieliśmy na Cambuhawe zajechać z Piotrkiem, ale raczej nie zajedziemy.
A z kim rozmawiasz?
Bo pojedziemy, prawda,
Z kim gadasz?
a z widzami. Film nagrywa.
A, sorry.
Nie, nic się nie dzieje.
Peter.
Bo pojedziemy z Peterem, prawda, sobie do
You can come with us and then you will go back to Benguet.
jutro albo pojutrze. Zależy, kiedy on tam będzie chciał jechać, bo on przyjechał do Dumaguete.
And then you will know the
Tak jak powiedziałem, już mu się tu spodobało. Nie wiem, czy zostanie, czy nie. No być może, że zostanie. Bo był na dyskotece.
Also, like maybe they will think that they are looking for the money.
Dziewczyny chrupki noszą, prawda? O.
<laughs> It's not.
<laughs>
It's not like the city. People are looking.
I takie piękne widoki, szanowni państwo. Kto tam będzie chciał sobie obejrzeć, takie miejsca tutaj na Filipinach mamy. Są. Ja po prostu tutaj stąd odjeżdżać nie chcę.
Ay, makuyog ta makakita na
Muzyka jest na każdym kroku. Może tak jak mówię, jakby był jakiś zawodowy youtuber, to bym musiał coś kombinować, robić, kombinować, ciąć te filmy, prawda, montować. Ja takich rzeczy nie robię, jak wiecie.
20 minutes na, then we will.
Bo tu nie wejdziesz ze stabilizatorem do wody. No jak wejdziesz? Czy do oceanu? No będziesz musiał to wszystko mieć, a ja tego wszystkiego nie mam. Mam co mam.
To the city.
I będzie nagrane i pokazane to, co jest. Piwko żeśmy kupili, wjazd 10 peso, czteroosobowe 50 peso, sześcioosobowe 80 peso, takie ceny. Tutaj na cały dzień. Do właściciela.
Alin diri. Alin diri ba? <laughs>
Przepiękne widoki, paprocie i te drzewa.
Ligo na. Ah,
W tym momencie
at the back is
już się zbliża koło 16. W zasadzie będzie za chwilę słońce zachodzić, za jakąś godzinę, półtora.
and then fourth floor the kami.
No to tu już będzie zimna woda. Tu jest ogólnie zimna woda, bo to idzie z ziemi, czyli tak jakby z gór, ale ona nie idzie z gór, tylko ona wybija z źródło.
And then Carol.
Tu jest źródło. Normalnie źródło.
Carol is here. Carol. Carol.
Albert.
Yeah, it's shy.
Albert i Piotrek. Dziewczyny. Piesiu. Jo. No pięknie tu jest. Pięknie. Tu jest przepięknie. Uwielbiam takie klimaty, takie dzikie. To jest lepsze od morza, bo można poznać dużo ludzi w ogóle ciekawych i w ogóle miejsca i tak dalej. Tak jak na przykład rzeki, podziemne rzeki, na której byłem, prawda? Niesamowita przygoda. Tam jest no, od 6 do 12 metrów głębokości są na podziemnej rzece. To jest około 35 metrów na dół, prawda? Cały czas się idzie w jaskiniach, podziemna rzeka, niesamowite widoki. Skały, klify, jaskinie, prawda? Nie wszyscy to lubią, ja to lubię takie rzeczy.
They said that you will
Ja lubię takie rzeczy, ponieważ
and then we will.
to są
Oh, what dito?
normalne życie. Oni z tego korzystają, nic nie mówią, my możemy też. My tu nawet nic nie zapłaciliśmy, o tak powiem, tylko piwo żeśmy kupili, po piwie. To tam 200 peso. To już jesteś, już tutaj Albert rozmawia z Piotrkiem, prawda, i tak dalej. No przepiękny widok. Widać jakie drzewa, jakie krzewy.
Musicie wybaczyć, bo łapa mi się trzęsie, bo jest zimno. Woda jest zimna. Jak się pływa, jest ok, jest wszystko dobrze, a ta woda jest lecznicza, to jest źródlana woda.
Ay! That can go how to
Tym sposobem,
Pala mo musog pa. At pa mga unyaw, palit sila.
tak jak widzicie tam koło chłopaków, co woda bąbluje cały czas.
Dungan ta. Okay. We will
Woda jest taka przeczysta.
go. Come on. Karol! <laughs>
Wołają mnie, będę musiał kończyć. Z Filipin słonecznych żegnam się z wami na chwileczkę. Może znowu coś się zobaczy, coś się pokaże, prawda, jak będziecie chcieć. Idę tam jeszcze raz. Pokażę wam fajnie, jak tam wygląda, prawda? Bo oni tutaj te wody zastopowują. Ta woda non stop bije, ale jak ona się tutaj oczyści, prawda, nie pada deszcz, no to tam dalej idzie na rzekę, tak jakby rzeka. Bo to też z gór tam idzie trochę, ale nie tyle. Tutaj w ogóle to jest też źródło, prawda? No i co? Tak to wygląda. Już widzieliście trochę. Ja zmarznięty, już mnie wołają. Nie wiem, o co kaman, ale będziemy kończyć. No z gorących Filipin widok jest taki. Jeszcze ładnie widać. Słońca nie zobaczysz tu, bo tu są takie palmy i takie paprocie po 3 metry. No już mnie wołają. Okej! Także pozdrawiam was wszystkich serdecznie z gorących Filipin. Z przepięknych Filipin. Akurat z Lazi. Z Bolo Bolo. Siquijor Lazi. Z magicznej wyspy. Trzymajcie się ciepło. Hakuna Matata.